Hej, witam na kanale. Dzisiaj mamy sobie krzyżówkę, dziki cash i happy. Ja sobie może niestandardowo zacznę od krzyżówki. Krzyżówka numer piętnaście i będziemy szukać R i E. O, tu już mamy w bonusie. Ładnie. R i E. No to lecimy. Jeszcze R, dobra. R i E. Nie wszystko chyba. R i E. Tutaj. E. Tu jeszcze R. Dobra. Kolejne dwie M i O. O i M. Tu było jeszcze E, się pominęło. M i O. O i jest M. Dobra. M i O. M, tu O. No i dobra. Kolejne. Y, S, S do bonusu. Y, S, tutaj Y, S, K. Y, S. Dobra. Tutaj mamy S-ki i jest Y. Dobra. To kolejne C i T. C i T. C, T. Tu mamy pierwsze.
C i T. Jest T. Jest C. T i T. Tu jeszcze T. C i T. Mamy C. Mamy T. Dobra. Kolejne. U i Z. U do bonusu. A tu było C, to tu mamy pierwsze. U i Z. Z, U, Z. I chyba wszystko. Z i U, Z, U, Y. Z i Y. Tutaj też Y, tutaj Y nie drapałem. Może się zdarzyło. Z i U, dobra. Z i U. Tutaj jest U, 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 U i Z. Z. No i na moje wszystko to oczywiście C. No standardzik. U mnie nie ma krzyżówki, żeby nie było jakaś literka pominięta, ale to mówię, nic się nie dzieje. W i P. Jest P. Tu jeszcze było Y. Było W i P. Jest P, jest P, jest W. W i P. P, W, W i wszystko. W, W, E było, było. W i P. Tu jest P. Tu jeszcze W. Dobra. Kolejne I i J. J, K, I, I, K nie było. I, I, J, I, I tu nawet J jest, I, I, I. Dobra. I, I, J.
Chyba wszystko, dobra. L i B. No, jeszcze F nam zostało w bonusie. Będzie, nie będzie. A tutaj mamy drugie. L. L i B. Tu jeszcze jest L. L i B. To było wszystko. L, B, L, B. Dobra. Jeszcze L, ale nie było A i G. Dobra, L i B. L, L, B. Tu by było pierwsze, tak. Tutaj jest drugie od razu. L i B. P było, nie? B było. J też była, była. Także zobaczymy, co nam tutaj. A nie będzie, bo była główna. To mamy G i V. I to nam coś pomoże. G, G, C było, ale H nie było. G, G. No i tyle. Dobrze szło i jak to mówią. O, bonus się nie ułożył. Wiadomo dlaczego. Z R E. Nadrapaliśmy się, a tutaj nic. No to sobie weźmiemy happy. W bonusie podkowa, a my mamy jabłko. To szukamy. dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery i czternaście. I co mamy? pięćdziesiąt pięć, blisko. trzydzieści cztery, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści siedem, dwanaście. I tutaj pięćdziesiąt dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzynaście, pustak. Tutaj gdzieś kontrolny, tak jest, H B. H i B. Dobra. No to dziki keszu nam został. Co nam keszu pokaże?
Balsam. Nie potrzebujemy. Banany, kwiat, podkowa nie w tej zdrapce, arbuz, palma, awokado, chmury, wiśnie, liść, cytryna, motyl, truskawka, winogrono, zegarek, rower, żółw, koala, biedronka i piłka. Także dzisiaj niestety, ale wszystko jest puste. Same pustaki. Keszu, krzyżówka i happy. Nie było happy. Dziękuję i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.